Siemanko, dzisiaj następny odcinek C S A. Sorry, że tak długo mnie nie było. Miałem różne inne rzeczy na głowie. Ale wiecie, jak to już jest. Mhm. Hmm. jeden zero już. Tabela ładna. He. No nic. To jest najgorsze, że nie wiem, co on mówi. Nie mam go na słuchawkach. Ja nie mogę. Ja, z Negewa się chłop odpalił. Ło, ale mu wsadził. Myślę, że to Polak. No ale co ja będę mówił? Jakby ja zero zabójstw, S. Sorry. No i musiał mi się z P dziewięćdziesiąt wejść. No czemu ja? Chłop z Digla wiedzie? Ciekawe. Awka. A, awka zabił, no. On się wtedy wcale nie odzywać. To było dobrze. Przecież tu jest drugie wejście, a ja głupi się pcham.
Skąd? Ale chłop co robi z tego digla? Trudny wybór. Trzeba kiedyś coś odkryć. No czemu mnie z M-ki chłop dowala? Ja nie wiem, ja mam dzisiaj zły dzień. Ja mam dzisiaj bardzo zły dzień. Mm. <clears throat> Jak on te, tego nie, nie zginął, to ja nie wiem. Maga. A, trzydzieści sekund, dobra. Przerwa trzydzieści, a nie, pięćdziesiąt, minuta, czyli... O Jezu święty. To ja może pójdę na chwilę. Po telefon. Jeszcze czas. Nie wiem, wejdę... Wejdę tym B na dół jelo. Albo wejdę górą z typem. Mm. Trzeba jednak słuchawki. On mówi do mnie, idź dołem.
Dobra, smoka mi rzucił. Dobra, wiesz co, ja idę sobie może. S? S? Granat only? Chłop se teraz myśli, jak on granata rzucił. Dobra, idę z typem. A, dobra, dobra. Dobra, ja już nie wiem co, co robić. Essa. Nie, M K wyrzuciłem. No, jeszcze ją znalazłem. Dobra, sorry man. Idę teraz ja górą. Dobra, ja się obróciłem. I chłop idzie pierwszy, ja pójdę za nim. No nie! Czemu mi się nie udało? Nagiewa! No i git. A już nie muszę tabak klikać X D. Nieźle. O, nieźle bym powiedział. Ja jednak nie, nie chcę uspa.
S. Aha! Nie mów, że chłop mi zabrał dwa kile. Jo. Nice. A i ostatni. Nareszcie w moich rękach jest boska bogini M K. I jeden granat. I git będzie. Nie wiem, zraszować ich? Dobra, raszuję ich. No i Nagiewa chłop kupił, no ja nie wiem, co oni mają z tym Nagiewem, no. Spoko. Patrzcie, teraz, teraz jestem zdenerwowany. Patrzcie teraz. To nie jest ten, ale wabik. No i dlaczego z tyłu? Halo! Sorry. Chłopy nas zaraz dogonią, ja nie wiem, ja zaraz kupię tak jak on. Dobra, nie, ja się wdenerwowałem. Jak mogę raszować spokojnie. Ja nie mogę, no nie. No czemu to nie mogło strzelić? Halo! Chłop nieśmiertelnik, no nie, no nie uwierzy. Nie uwierzę, jak nie zobaczę.
Ja się pośpieszyłem z tym granatem. No jak? No dostał flasza na głowę, no bo błagam was. Nie wiem, tu trzeba być z podsłuchem. Dobra, dwa flasze i te... Idę szybkiego rusha im robić, mam to gdzieś. Idźcie w duszy z wami. G G. O, dobrze poszło. Mamy Polaka, który dobrze... O, bo nie wiem kogo, good game. Dobra, o, good game, no to jest po prostu. No, pamię-, jak wam się odcinek spodobał, pamiętajcie o łapce i subskrypcji. A jeszcze jedno szybko powiem. Proszę, zasubskrybujcie ten kanał, bo aż czterdzieści jeden osób jest bez subskrypcji, więc błagam was, zasubskrybujcie ten kanał. Elo, do następnego odcineczka.